Witam ponownie w mojej kuchni. Mam na imię Leszek i dzisiaj pokażę, jak ugotować, w zasadzie usmażyć przepyszne, ale takie naprawdę przepyszne devolaje. To są po prostu piersi kurczaka. W środku tak oryginalnie on powinien mieć masło, natomiast ja będę robił z pieczarkami, dlatego że w domu tak się robiło i po prostu taki smak lubię. Z masłem też zrobię kiedyś wideo, ale dzisiaj jest z pieczarkami i pokażę, jak zrobić, żeby on był taki soczysty w środku, mięso, żeby było w żadnym wypadku nie przesuszone. Na zewnątrz będzie chrupiący i będzie naprawdę przepyszny. Także zabierajmy się do gotowania. Zaczynamy od pieczarek. Ja robię pieczarki na maśle, można na oleju, oczywiście na smalcu, ale na maśle naj, najlepiej, wydaje mi się, wychodzą. Używam masła klarowanego, żeby, no, żeby po prostu się nie przypalało. Bo jak się masło, takie zwykłe masło nie nadaje się do smażenia za bardzo, bo ma bardzo niską temperaturę dymienia. Cebula najpierw. Cebulę nie smażymy za mocno, bo ona jeszcze później będzie się smażyć na, z pieczarkami, po prostu żeby tak się zeszkliła. Delikatnie, żeby się zarumieniła. O, dokładnie. Co, coś, coś takiego. I dodajemy pieczarki. Ogień musi być cały czas, znaczy ja troszkę zmniejszyłem, jak robiłem cebulę, później zwiększyłem ogień, żeby te pieczarki się ładnie zarumieniły. One muszą nabrać koloru, żeby po prostu miały dobry smak, bo jak będzie zbyt niska temperatura, to po pierwsze one się nie zarumienią i one się zaczną gotować. W momencie, kiedy zaczną się gotować, no to już więcej nic z tym nie zrobimy, dlatego że one puszczą wodę i wtedy no, będą takie bez smaku. Natomiast jak je tak ładnie przyrumienimy, nie za mocno, widzicie, już tak troszkę zaczynają się przyrumieniać. Jak je jeszcze tak przez parę minut podsmażę, no to one, one, różnica w smaku jest potężna. Nie dajemy soli jeszcze, dlatego że jak teraz damy sól, to warzywa puszczą wodę i będą się gotować. I, i taka sama sytuacja będzie. O, widzicie, ładnie się przysmażyły, widać ten kolor. Teraz można posolić, popieprzyć i gotowe do... Są po prostu gotowe. Przekładam na oddzielną miskę i gotowe do, do naszych devolajów.
Jeśli chodzi o devolaje, no to robimy je z piersi kurczaka. Ja używam całych piersi, te devolaje u mnie muszą być duże, one się nie wysuszą w środku i będą bardzo soczyste. Jak po prostu jest za duże, to można przekroić na pół. Nie roz-, uważamy, żeby nie było dziurek, żeby nie, nie, nie rozedrzeć tej piersi, tak dosyć delikatnie je, je ubijamy. Natomiast jak tak się stanie, nie przejmujemy się tym za bardzo. Nie przejmujemy się, że jak pęknie, że jakaś pieczarka wychodzi. To nie jest problem, dlatego że później jak obtoczymy to mąką, jajkiem i bułką tartą i damy na gorący olej, to wszystko, to, to stworzy się taka skorupa na zewnątrz i wszystko będzie idealne. Także nie przejmujemy się. Jak widzicie, mi troszkę tam się poprzerywało. Ten devolay nie będzie idealny. Tych pieczarek do-, daję dosyć dużo, żeby, żeby był po prostu smak, bo jak dam troszkę pieczarek, no to będzie o wiele łatwiej zwijać, ale znowu no, nie będą smakować jak trzeba, więc tak jak mówiłem, nie przejmujemy się tym, że, że po prostu, że nie są idealne. Zaraz zobaczycie, że można by powiedzieć, że mi nie wyszły, ale efekt będzie idealny. O, widzicie, popękane. Później jak w jajko będę obtaczał, to będzie, no, no lepiej, żeby tak nie było, prawda? Ale tak jak mówiłem, to ciągle jest dobra, dobry devolay, dobry kotlet. Nie bardzo wiem, skąd nazwa tego de-, devolay, znaczy wiem, skąd nazwa. To jest z francuskiego, a dlaczego u nas się przyjęła taka nazwa, to nie wiem, no ale skoro taka jest, to, to, to używamy. Zobaczcie, tego, y, tych pieczarek tutaj naprawdę dużo, ale dzięki temu one są przepyszne. No i jest troszkę ciężko zwijać. Zresztą tych devolay nie robię bardzo cze-, bardzo dużo, bardzo często, więc też nie, nie mam, nie, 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 nie pracuję w res-, w restauracji przy devolajach, więc ja też nie umiem tego zwijać tak sprawnie, więc jak będzie Wam wychodziło tak, nawet troszkę gorzej, nie ma żadnego problemu. Naprawdę ważne, żeby po prostu dobrze później... O, i jeszcze co zrobiłem, zapomniałem posolić. Też nie szkodzi, jak na zewnątrz posolę, też będzie dobrze. Delikatnie też mąkę posoliłem i w smaku wychodzą naprawdę dobre. Obtaczamy mąką.
Dlaczego obtaczamy mąką? Dlatego, żeby później ta panierka, to jajko i ta bułka, one się trzymały. Także nie wystarczy najpierw w samym jajku i w samą bułką, bo będą takie płaty bez, bez niczego. A jeżeli zrobimy w mąk-, mące, jeszcze dobrze było, jakbyśmy trochę poczekali tak z dwie minuty, żeby ta mąka zdążyła tak się dobrze w te, w tym, w, z tym mięsem troszkę wsiąknąć, utrzymać, no ale jak nie poczekamy tak jak ja, to też nie problem. Widzicie, no mi dosyć ciężko jest się to, to znaczy ciężko, no trochę się rozlatuje, ale tak jak mówiłem, nie ma żadnego problemu. Na samym końcu zobaczycie, że, że on po prostu jest tak jak taka skorupka. No i te wszystkie, te wszystkie trzy devolaje w ten sam sposób obtoczę i będę smażył. Będę smażył na, nie na głębokim tłuszczu, tylko na takim właśnie w połowie głębokim. Pół devolaja jest na zewnątrz, pół jest wewnątrz i będę obracał. O, widzicie, mąka, jajko i bułka. Bardzo prosto. Ta bułka, jak damy, dajemy do bułki, to, to ta bułka utrzymuje to. A później, no tak jak mówiłem, lepiej jakby to idealnie zrobić, ale mi nie wyszło, żeby było idealnie. I może nawet dobrze, bo na filmie widać, że, że nie musi być. Jeszcze nie widać, ale za chwilę będzie widać. Olej, używam słonecznikowy olej, jakikolwiek olej będziecie używać, to będzie dobrze. Może nie z oliwy z oliwek, dlatego że no, dodaje smaku i ma niską temperaturę też dymienia. Może być ta rafinowana oliwa z oliwek, jak najbardziej. Temperatura na początku powinna mieć sto osiemdziesiąt stopni. Później tą temperaturę delikatnie zmniejszę do około stu sześćdziesięciu stopni, ale też nie za bardzo, bo jak jest za niska temperatura, to po prostu mięso zaczyna pić ten olej, a musi być w miarę wysoka. Zmniejszam dlatego, że one są w miarę duże i chcę, żeby mi się w środku też dobrze usmażyły, bo to jest kurczak i temperatura musi być około siedemdziesięciu dwóch stopni. Wtedy jest idealnie. Jak to sprawdzam? No mam termometr. Bez termometru nie, nie gotuję, dlatego że znaczy można gotować bez, bez termometru. To nie jest tak, że, że musi być termometr, ale jest bardzo wygodny w kuchni. Po prostu mam pewność. Jak jest za wysoka temperatura, to wysuszy. Jak jest za niska, no to jest surowe. Jak sprawdzę termometrem, to wiem. Jakbym nie sprawdził, no to tak jak się mówi, na oko. Niby niektórzy mówią, że dobry kucharz na oko powinien wszystko robić, a to nie jest prawda.
Prawda jest taka, że powinien wiedzieć, jak to ma wychodzić i po prostu i to, i, i to tak zrobić. Oczywiście kiedyś tych termometrów nie było, to wszystko było robione, to wszystko było robione właśnie tak na wyczucie i bardzo dobrze. Natomiast teraz termometry są i nam pomagają, szczególnie jak próbujemy nowych potraw. Jak robimy potrawy ciągle te same, tak zazwyczaj nasi, nasze babcie, nasze rodzice też miały swoje po prostu już z pokolenia na pokolenie te potrawy gotowały i wiedziały już, że nie potrzebowały za bardzo ani termometrów, ani niczego, po prostu to, to zawsze wychodziło idealnie. Natomiast jak próbujemy nowe potrawy, no to, to nie zawsze wiemy, jak to ma wyglądać. Dlatego ja jestem bardzo dużym fanem termometrów. Idealnie się ten kotlet nam usmażył. Tutaj na tym wideo widać, że on może jest troszkę przypalony, ale uwierzcie mi, że nie jest. To tylko takie światło jest, natomiast jest tak ładnie przypieczony. W środku zobaczcie, to na, w tym ujęciu nie widać. O, jeszcze sprawdziłem, żeby to i to widać, że jest właśnie siedemdziesiąt, około siedemdziesięciu paru stopni, czyli jest idealnie. Natomiast tutaj będzie widać, o zobaczcie, że to mięso jest takie soczyste w środku. Widzicie? Po prostu ono się rozpływa w ustach, można powiedzieć. I zaraz będę próbował. Słuchajcie, devolay jest gotowy. Zaraz go spróbuję. Mm. Jest po prostu idealny. Mięso jest miękkie, jest soczyste, zresztą mam nadzieję, że było widać. Mm. Przeszło tym smakiem tych pieczarek i cebuli. Skórka na zewnątrz jest chrupiąca. Także no idealny. Bardzo polecam. Ja idę zaraz sobie zrobić, bo ziemniaki już gotowałem. Zjem go sobie z ogórkiem. Chociaż tak naprawdę są pieczarki w środku, to nie potrzeba za bardzo, za dużo przystawki. I zapraszam do subskrypcji.